Aby prawidłowo przyciąć taśmę, należy przede wszystkim zwrócić uwagę na ilość materiału i powtarzający się schemat wybranej taśmy oraz materiału. Materiał i taśmę do firan należy odpowiednio przyciąć z uwzględnieniem indywidualnego podwiniętego obrębka. Aby uniknąć kurczenia się w przyszłości, przed obszyciem materiał należy dobrze wyprasować i zaczekać, aż całkowicie ostygnie. Następnie wybrać dopasowaną kolorystycznie nitkę i ustawić maszynę. Obrębić materiał i wszyć taśmę według naszej instrukcji. Przyciętą plisę podwójną o szerokości 300 mm przyłożyć ściśle do materiału i na końce. Zacząć od wykonania pierwszego przeszycia przy górnej krawędzi. Następne przeszycia wykonać pod spodem, jak najbliżej sznurków. Ze względu na szerokość taśmy należy wykonać co najmniej 7 do 8 przeszyć. Sznurki należy wcześniej wyciągnąć, aby ich nie przeszyć. W razie potrzeby jeszcze raz wyprasować gotowy materiał. Związać 6 sznurków ze sobą parami. Aby ułatwić marszczenie taśmy, związane sznurki można zaczepić o hak lub klamkę drzwi. Ściągnąć taśmę w taki sposób, aby powstała podwójna plisa i związać gotową dekorację. Następnie przez przewidziane do tego celu kieszonki można przewlec dopasowane do szyny haczyki, elementy przesuwane lub rolki. Gotową dekorację można teraz zawiesić na szynie. Szerokość 300 mm jest również dostępna jako taśma ołówkowa lub typu smok. Chętnie zrealizujemy Państwa zamówienie.